Słuchaj i powtarzaj za mną, a co 3 minuty możesz sprawdzić, czy dasz radę samodzielnie przetłumaczyć zdania. A więc zaczynajmy.
Czy macie wolne pokoje? Do you have any vacancies? Do you have? Czy macie? Do you have? Do you have? Czy macie? Do you have? Any, jakieś. Any. Any. Jakieś. Vacancies. Wolne pokoje. Vacancies. Vacancies. Wolne pokoje. Vacancies. I całe zdanie. Czy macie wolne pokoje? Do you have any vacancies? Do you have any vacancies? Do you have any vacancies? Czy macie wolne pokoje? Do you have any vacancies? Mamy wolny pokój dwuosobowy. We have a free double room. We have a free double room. Mamy. We have. We have. Free, wolny. Free. Free, wolny. Double, podwójny. Double. Double, podwójny. Room, pokój. Room. Room, pokój. We have a free double room. We have a free double room. Mamy wolny pokój dwuosobowy. We have a free double room. We have a free double room. We have a free double room. A teraz Twoja kolej, spróbuj przetłumaczyć zdania. Pierwsze zdanie. Czy macie wolne pokoje? Do you have any vacancies? Drugie zdanie. Mamy wolny pokój dwuosobowy.
We have a free double room. Jeśli udało Ci się przetłumaczyć zdania, możesz wyłączyć filmik. Jeśli nie, uczymy się dalej. Czy macie wolne pokoje? Do you have any vacancies? Do you have? Czy macie? Do you have? Do you have? Czy macie? Do you have? Any. Jakieś. Any. Any. Jakieś. Vacancies. Wolne pokoje. Vacancies. Vacancies. Wolne pokoje. Vacancies. I całe zdanie. Czy macie wolne pokoje? Do you have any vacancies? Do you have any vacancies? Do you have any vacancies? Czy macie wolne pokoje? Do you have any vacancies? Mamy wolny pokój dwuosobowy. We have a free double room. We have a free double room. Mamy. We have. We have. Free. Wolny. Free. Free. Wolny. Double. Podwójny. Double. Double. Podwójny. Room. Pokój. Room. Room. Pokój. We have a free double room. We have a free double room. Mamy wolny pokój dwuosobowy. We have a free double room. We have a free double room. We have a free double room. A teraz Twoja kolej, spróbuj przetłumaczyć zdania. Pierwsze zdanie. Czy macie wolne pokoje? Do you have any vacancies? Drugie zdanie. Mamy wolny pokój dwuosobowy.
We have a free double room. Jeśli udało Ci się przetłumaczyć zdania, możesz wyłączyć filmik. Jeśli nie, uczymy się dalej. Czy macie wolne pokoje? Do you have any vacancies? Do you have? Czy macie? Do you have? Do you have? Czy macie? Do you have? Any. Jakieś. Any. Any. Jakieś. Vacancies. Wolne pokoje. Vacancies. Vacancies. Wolne pokoje. Vacancies. I całe zdanie. Czy macie wolne pokoje? Do you have any vacancies? Do you have any vacancies? Do you have any vacancies? Czy macie wolne pokoje? Do you have any vacancies? Mamy wolny pokój dwuosobowy. We have a free double room. We have a free double room. Mamy. We have. We have. Free. Wolny. Free. Free. Wolny. Double. Podwójny. Double. Double. Podwójny. Room. Pokój. Room. Room. Pokój. We have a free double room. We have a free double room. Mamy wolny pokój dwuosobowy. We have a free double room. We have a free double room. We have a free double room. A teraz Twoja kolej, spróbuj przetłumaczyć zdania. Pierwsze zdanie. Czy macie wolne pokoje? Do you have any vacancies? Drugie zdanie. Mamy wolny pokój dwuosobowy.
We have a free double room. Jeśli udało Ci się przetłumaczyć zdania, możesz wyłączyć filmik. Jeśli nie, uczymy się dalej. Czy macie wolne pokoje? Do you have any vacancies? Do you have? Czy macie? Do you have? Do you have? Czy macie? Do you have? Any. Jakieś. Any. Any. Jakieś. Vacancies. Wolne pokoje. Vacancies. Vacancies. Wolne pokoje. Vacancies. I całe zdanie. Czy macie wolne pokoje? Do you have any vacancies? Do you have any vacancies? Do you have any vacancies? Czy macie wolne pokoje? Do you have any vacancies? Mamy wolny pokój dwuosobowy. We have a free double room. We have a free double room. Mamy. We have. We have. Free. Wolny. Free. Free. Wolny. Double. Podwójny. Double. Double. Podwójny. Room. Pokój. Room. Room. Pokój. We have a free double room. We have a free double room. Mamy wolny pokój dwuosobowy. We have a free double room. We have a free double room. We have a free double room. A teraz Twoja kolej, spróbuj przetłumaczyć zdania. Pierwsze zdanie. Czy macie wolne pokoje? Do you have any vacancies? Drugie zdanie. Mamy wolny pokój dwuosobowy. We have a free double room.